W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobić, jak nie działa Wam czat głosowy w Fortnite. Mm, przepraszam, że nagrywam z telefonu, są jakieś dziwne fale. I tak. Pierwsze, co możemy, musimy zrobić, to jeśli wchodzimy do mm, Fortnite'a, to musimy podłączyć słuchawki do pada. Na początku. Zanim odpalimy jeszcze, zanim się zdążymy zalogować, musimy podłączyć słuchawki do pada. Mamy już podłączone. Teraz czekamy na odpalenie. Od razu po odpaleniu wchodzimy oczywiście w ustawienia. Wchodzimy w ustawienia. Wchodzimy w tą zakładkę. Czat głosowy. Wyłączamy. Nie, nie, nie. Wyłączamy. Musimy zastosować. Włączamy. Musimy zastosować. Wyłączamy. I teraz już normalnie będziecie mogli dołączyć do ekipy i będzie was słychać. Także zostawcie łapkę w górę, działa w stu procentach. Musicie tylko zrobić wszystko po kolei, tak jak wam pokazałem. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, zostawcie lajka i subskrypcję.